Jaki zestaw do fotografowania ślubów do 10 tysięcy? I tutaj wybrałbym już bezlusterkowce. Uważam, że jakby są dużo wygodniejsze w korzystaniu i też będą powodowały, że nie będziemy musieli co chwilę wymieniać tych aparatów, jeśli myślimy gdzieś tam o lustrzance. I tutaj mamy wybór naprawdę ogromny, bo możemy wybrać na przykład Sony A7 III i tutaj oczywiście możemy wybrać nowy model, ale możemy też używany. I tu spokojnie możemy na przykład dokupić Tamrona 28-75 f2.8 i w tym przypadku mamy już fajny zestaw. Jeszcze nam zostaje coś na dodatkową jakąś stałkę, na przykład jakąś 50 czy 35 1.8. Ewentualnie też mamy budżet na dodatkową lampę, chociaż jest jeszcze fajny obiektyw, który by nam zastąpił kilka, to jest na przykład Samyang 35-152 do f2.8. Więc jest to zestaw od Sony, uważam, że w tym budżecie naprawdę rewelacja i ten aparat na rynku już długi czas, ale mimo wszystko wyprzedził swoje czasy. Jeśli chodzi o Nikona, tu bym prawdopodobnie wybrał Nikona Z5 II. Jest to ulepszona wersja i uważam, że dużo lepiej wypada niż na przykład Z6 II, który no ma dużo słabszy autofokus, więc tutaj ten aparat daje ogromne możliwości i też mamy do wyboru tutaj albo na przykład Tamrona 28-75 f2.8, ewentualnie też możemy podpiąć Tamron 35-150, tylko on już tutaj jest troszkę droższy niż wersja Samyangowa do Sony, więc w tym przypadku też może być ciekawa gratka właśnie jeśli chodzi o ten zestaw. No i też Nikon ma teraz stałki o jasności f1.4, które są taką budżetową wersją. Dają taki charakterystyczny obrazek, ale fajnie się sprawdzą. W przypadku Canona tutaj nie ma takiej alternatywy za bardzo, ze względu na to, że Canon R8 jest mocno okrojony i oczywiście on da radę, ale też ma jeden slot i tak dalej, a ja szukam jednak aparatu, który będzie na lata, nie będziemy długo myśleli tutaj o jakiejś zmianie. No i mamy na drugim końcu Canon R6 Mark II, tylko no on jest już dużo, dużo droższy i wtedy nie wystarczyłoby nam tak naprawdę na obiektywy, więc według mnie tu warto poszukać Canona R6 używanego i w tym przypadku ten aparat naprawdę jest niesamowicie uniwersalny, wystarczający do większości zastosowań, ma bardzo dobry autofokus i do tego możemy na przykład dokupić sobie obiektyw RF 2870 f2.8, taki już dosyć fajne szkło, wystarczające, ewentualnie jakąś stałkę, na przykład 35 1.8 RF, czy do tego na przykład jeszcze jakąś 85. To już kwestia od naszego podejścia. I jeśli chodzi o te zestawy, to są z tych najpopularniejszych systemów, ale nie zapominajmy, jest jeszcze system Lumix i tutaj mamy na przykład taki model S5 II, który nowy kosztuje 6,5 tysiąca, więc tak naprawdę zostaje nam jeszcze 3,5 tysiąca na obiektywy, więc możemy tutaj też coś fajnego znaleźć. Też trzeba pamiętać, że to jest mocowanie L, czyli też obiektywy Sigmy tutaj spokojnie podepniemy. No i do tego wszystkiego oczywiście potrzebujemy lampy. Ja bym pewnie na początek wybrał Quadralite Strobos 60 wersja druga. Ewentualnie jak mamy większy budżet, no to już można zaszaleć i kupić V1 Pro, ale w tej cenie naprawdę taki zestaw można fajny konfigurować. Daj w komentarzu znać, który system ty wybierasz.